Przyjechałem tu wczoraj około 9 na parking w Oklahomie, na Lowsa i miejsce było. Także trochę na uboczu jest ta pompa, trzeba odbić tam, nie wiem, jedną milę w bok. Ale miejsce było, więc już nie nagrywałem na dojeździe, bo akurat byłem na telefonie. O 10 godzin wykręcę i podjeżdżam pod pompę. A zostało mi 9:50. 9:50. 10 minut i mogę już robić inspekcję przed podróżą. Ale to połączę z tankowaniem, także się powolutku doturlam do pompy i od razu się podleję, bo w Oklahomie jest tanie paliwo. 2,99 za galon ropy, więc jest ok. No i tak ruszę. O godzinie to będzie 7 na lokalu, 7:30, 2 godziny jazdy. No to tak, 9:30 będę u klienta, półtora godzinki będę trochę spóźniony. No ale jest ok. Dzwoniłem, informowałem. Także nie wiem, czy tam było faktycznie tak ustalone stricte na 8, czy tylko tak dostałem informację z biura, żeby na 8 tam być. W każdym bądź razie jest troszkę zimowo. A w nocy padał śnieg, ale już przestało. Mam nadzieję, że w Teksasie będzie lepiej. Że ten francowaty śnieg się skończy, bo podjechałem ponad 2000 km w dół i dalej śnieg. Znaczy, Wyoming był dobry, to było widać wczoraj na wczorajszym ujęciu, ale Colorado i Oklahoma jest biała. Także front zimowy przyszedł tu dosyć tak niżej. Tak powolutku do 4 mil. Do 4 mil będę się tak turlał. Także te 15 minut wykorzystam na jedno i na drugie. A tak dużo trucków robi, nieraz widzę na pompach, żeby nie ruszyć i nie wskoczyć na driving, na InMotion.
Podjedziemy, zatankujemy się, weźmiemy sobie kawusie i w drogę. Ciekawe, czy tam waga będzie otwarta, bo tu obok jest waga. Ale mniejsza o to, i tak nie jestem przeładowany przecież. A logbook jest też ok, więc no nie chcę czasu tracić. O, dobra.
Continuous recording will now start.
Okej, mamy zatankowane. Można spadać. Można uciekać. Dobra. GPS włączony, jest ok. Godzina późna.
In 1 mile, take the exit on the right to US 287.
Ósma. Ósma za osiem. No i lecimy na Amarillo.
In 3/4 of a mile, take the exit on the right to US 287.
Pogoda taka nawet nie jest najgorsza, aby tylko nie wiało i nie padało śniegiem. To się będzie dobrze jechało.
Take the exit on the right to US 287.
Kierunkowskaz świeci, więc jest ok. A tutaj kurde te zjazdy oblodzone. Póki co w Teksasie też zimowo. Na razie śnieżek pruszy. Do celu 50 mil. Więc myślę, że w Amarillo też nie będzie zbyt ciepło. Minus 12. Więc zima dokucza, dokucza. Naczepa oklejona. Kurtkę ściągam i idę do środka. O, coś tam pospadywało. Jakieś dwie paczuszki spadły, to nie wiem chyba z tego.
To na ten pasek. Już. Dwie palety. Mam nadzieję, że to na tej palecie było. Wow. Ale ślisko. Ale ślisko. Naczepa oklejona śniegiem. Kopytka, wszystko, wszystko. Brudna. Wypadałoby wymyć. Papiery mam. Nie wiem, czy pierwszą, czy drugą. Albo trzecią. Tu jest jakieś biuro. Także lecimy. Chyba tu. Dobra. Gościu powiedział, nieważne, jaką chcesz, takie drzwi bierz. Pierwszą lub drugą. No. Rozładunek poszedł ekspresowo. 20 minut jestem na off, tak jak przełączyłem. Także w 10 minut mnie zrzucili. Od razu wstawiłem nowy adres w Lubbock i lecimy do Lubbock. Lubbock, Lubbock. Jak zwał, tak zwał. Możemy uciekać. Do celu mam jakieś 128 mil, bo tak pokazuje mi GPS. No i zresztą tak samo pokazuje już Google'ek, bo już wskoczył w końcu na milę. Także lecimy.
Mógłbym tu poczekać 9 minut jeszcze i miałem pół godziny, ale to jeszcze jest za wcześnie, bo mamy dzisiaj do zrobienia, no 3 zrzutki chcę zrobić. Drugą i trzecią, a 3 zostawię na jutro. 3 będą jutro i no i tylko jakiś ładunek powrotny i gitara.
Turn right at the stop sign, then take the second left.
A w prawo.
In 1,000 feet, turn right.
No, tutaj jest ten zakręt. Słup. Ale dobra, jedziemy w prawo. Niby logicznie. GPS w lewo, ten w prawo.
Turn left at the traffic light, then take the second right.
Turn right onto South Adams Street.
A dobra, pojadę po GPS-ie. On mi gada w lewo, ten w prawo. Nie wiem, tutaj raczej zakazów nie będzie. Ale może GPS mnie szybciej do głównej drogi prowadzi, dlatego.
Southwest 6th Avenue.
No i tu w prawo. W szóstą. A, pojechał gościu, dobra. Nie, bo w prawo nie jechał, myślę sobie, w Teksasie nie mogą w prawo jechać na czerwonym? No i z tymi światłami to jest koniec świata.
Continue on Southwest 6th Avenue for a half mile.
In 1/2 mile, turn right on South Taylor Street.
I z powrotem do głównej.
Także można mieszkać w Teksasie i bałwana kleić. A to już taki blisko, stan bliski <laughs> tego Meksyku.
In 1/4 mile, turn right on South Taylor Street.
Z tymi światłami to można zwariować. Co chwila światła i długo trzeba czekać.
In 1,000 feet, turn right onto South Taylor Street. Turn right onto South Taylor Street.
Okidoki.
Turn right at the traffic light.
In a quarter mile, use any lane to take the ramp I-27 south.
In 1/2 mile, take the ramp ahead.
No i wjechaliśmy na główną ścieżkę. Tutaj zielone raczej się będzie już świeciło, bo to już na to zielona fala pozwala, aż się zrymowało. No, na żółtym można.
Use any lane to take the ramp I-27 south, then continue onto US 287 south.
Take the ramp ahead, then keep left.
No i powolutku się będziemy ewakuować z tego miasta.
Be in any of the 3 left lanes.
Continue on US 287 south for 100.
Dobra. Śnieg się powolutku zaczyna topić. <laughs> Powolutku, ale jeszcze jest niezbyt ciepło. Idę tam jakiegoś ludka zaczepić. Nie ma nikogo, wszyscy śpią. Obijają się. Dobra. No, 25 minut i jestem rozładowany z 4 palet. Tam później będę miał w Midland chyba 3 palety. No jeszcze ten Midland zrobię. Jeszcze sobie wpiszę licznik z Teksasu. Bo do Teksasu jechałem dzisiaj. Spałem w Oklahomie, wiadomo. Bo później nieraz tą karteczkę wyrwę i wyrzucę i człowiek kombinuje. Ile tam kilometrów mniej więcej było, jaki stan licznika. Także jest ok. Wbiję teraz adres na trzecią zrzutkę i uciekamy. Wykręciłem sobie pół godziny. Miałem z głowy. Bo prawdę mówiąc, mam 2 godziny jazdy. No, będzie 2 godziny, 126 mil. No, z 2 godzinki tak liczę.
Turn right on 43rd Street.